Cześć, Świadomy Sukces, Irena Dudek. Człowiek zabetonowany w jednym miejscu uważa cię za wroga, jeśli chcesz go podnieść. Jego myśli są do wymiany. Na pewno się z czymś takim spotkałeś, spotkałaś. Podajesz mu rękę, chcesz podnieść z zastoju, a on reaguje agresją. Podobnie zachowują się ci wszyscy hejterzy. Zauważyłeś to? Chcesz, żeby zaczął inaczej myśleć i wszedł na nową ścieżkę życiową, gdzie może żyć dostatnio i szczęśliwiej, a on jeszcze cię zwyzywa. Trudno, ktoś musi pielęgnować biedę. Sam widzisz, że sukces nie jest dla każdego. Chcesz wiedzieć więcej i dowiedzieć się, jak dojść do sukcesu? Zasubskrybuj, kliknij w link i pobierz albo darmowego ebooka, albo cały kurs Świadomy Sukces. Pozdrawiam, Irena Dudek.